Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. 365 życiowych mądrości. 13 września. Miłość, którą tworzę dla siebie, zostaje ze mną przez resztę mojego życia. Bardzo ważna dla naszego dobrego samopoczucia jest nieustanna miłość i docenienie, jak wspaniałymi istotami jesteśmy. Nasze ciało, które wybraliśmy przed tym życiem, jest wspaniałym wynalazkiem. Jest dla nas doskonałe. Inteligencja w nas sprawia, że serce bije, dostarczając tlen do organizmu oraz wie, jak wyleczyć ranę lub złamaną kość. Wszystko, co dzieje się w naszym organizmie, jest cudem. Jeśli czcimy i doceniamy każdą część organizmu, stan zdrowia ulega znacznej poprawie. Jeśli są jakieś części ciała, z których nie jesteśmy zadowoleni, trzeba przez miesiąc nieustannie napełniać je miłością. Dosłownie powiedz ciału, że je kochasz. Możesz nawet przeprosić, że kiedyś go nienawidziłeś. To ćwiczenie może wydawać się zbyt proste, ale jest skuteczne. Kochaj siebie w środku i na zewnątrz. Miłość, którą tworzysz dla siebie, zostanie z tobą przez resztę twojego życia. Uczymy się nienawidzieć siebie, więc możemy też nauczyć się siebie kochać. To kwestia tylko chęci i ćwiczeń.